Siema widzowie, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku, w którym przedstawię Wam 10 najlepszych strzelców Interu Mediolan. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ja już nie przedłużam i życzę miłego oglądania. 10. Antonio Angelillo. Był to argentyński piłkarz. Grał on na pozycji napastnika. Urodził się 5 września 1937 roku w Buenos Aires. Zmarł 5 stycznia 2018 roku w Sienie. Dla Interu ustrzelił 78 bramek. 9. Mario Corso. Był to włoski piłkarz. Występował on na pozycji pomocnika. Na świat przyszedł 25 sierpnia 1941 roku, a odszedł 20 czerwca roku 2020. Dla Interu zdobył 95 goli. 8. Christian Vieri. Urodził się 12 lipca 1973 roku w Bolonii. Dla Interu grał w latach 1999-2005. Dla tego klubu wystąpił 144 razy i strzelił 123 gole. Ostatnim klubem Vieriego była Atalanta. 7. Mauro Icardi. Jest on argentyńskim zawodnikiem grającym na pozycji napastnika. Urodził się 19 lutego 1993 roku w Rosario. Obecnie gra dla Paris Saint-Germain. Dla Interu grał od 2013 do 2020 roku. Dla Nerazzurrich zagrał 188 razy i strzelił 124 bramki. István Ners. Był on węgierskim zawodnikiem, który grał na pozycji napastnika. Dla Interu strzelił 133 gole i wystąpił w barwach tego klubu 182 razy. Piłkarz ten już nie żyje. Zmarł 9 marca 2005 roku. 5. Benito Lorenzi. Napastnik. Na tej pozycji występował. Benito dla drużyny z Włoch wystąpił 314 razy i udało mu się 143 razy wpakować piłkę do siatki. Mając 81 lat, odszedł z tego świata. 4. Sandro Mazzola. Urodził się 8 dnia listopada roku 1942. Dla Interu grał przez całą swoją karierę, od 1960 do 1977 roku. Zagrał 417 razy i strzelił 116 goli. Grał on na pozycji pomocnika.
Przechodzimy do topowej trójki. Na trzecim miejscu znalazł się Roberto Boninsegna. Dla Nerazzurrich grał przez 7 lat, od 1969 do 1976 roku. Strzelił 173 bramki i wystąpił 197 razy. Jest srebrnym medalistą Mistrzostw Świata 1970 w Meksyku. Drugie miejsce i Alessandro Altobelli. Urodzony 28 listopada 1955 roku, włoski piłkarz dla Interu strzelił 209 bramek. Jest dwukrotnym królem strzelców na Mistrzostwach Świata w piłce plażowej. Tak, oprócz normalnej piłki nożnej uprawiał też piłkę plażową. Grał on na pozycji napastnika. A pierwsze miejsce zajmuje Giuseppe Meazza. Urodził się 23 sierpnia 1910 roku. Jest on najlepszym strzelcem w calutkiej historii Interu. Zdobył dla tego klubu aż 255 bramek. Po zakończeniu swojej kariery piłkarskiej przeniósł się na zawód trenera. Zmarł 21 dnia sierpnia 1979 roku. Jako że jest on numerem 1, to postanowiłem, że powiem wam jedną ciekawostkę na jego temat. Wiedzieliście, że na Mistrzostwach Świata we Francji w 1938 roku znalazł się w niezręcznej sytuacji? Gdy wykonywał rzut karny w meczu z Brazylią, jego szorty się rozerwały. Giuseppe przytrzymał lewą ręką spodenki i strzelił obok brazylijskiego golkipera. I to by było na tyle z tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i że dowiedzieliście się z niego dużo ciekawych rzeczy. Jeżeli tak, prosiłbym Was o łapkę w górę. Dla Was to sekunda, a mi to bardzo pomoże. Jeśli jesteście nowi na moim kanale i spodobała Wam się moja twórczość, to strzelcie subskrypcję tam na dole pod filmem, najlepiej wraz z dzwoneczkiem, bo wtedy żaden nowy filmik Was nie ominie. Napiszcie też komentarz dla zasięgu filmu. Bardzo mi to pomoże. No i ja już się będę z Wami żegnał. Do jutra. Cześć!